Tak, ja już dzisiaj umiem dwójkę wrzucić.
Potrenowałyśmy, prawda? Dzieci nam powiedziały, że mamy nie robić im wstydu.
Tak, będzie ogień na pewno.
Jesteśmy gotowi, musimy to zobaczyć. Także przenosimy się już na start. Jak samopoczucie przed samym startem?
Bardzo dobrze, jak na matkę pod wariatkę przystało.
Nic nie było słychać, ale jest na pewno grubo.
Daria, wyjątkowy wyścig mam. Do końca udało się wszystkich wkręcić i utrzymać w tajemnicy.
Oczywiście. Trzymałyśmy się planu, nikomu nic nie mówiłyśmy. Trenowałyśmy, nie powiem, że nie.
No przeważnie to każdy mówił, że jesteśmy nienormalne. Moje dziecko z tego względu, że dzisiaj nie jedzie, bo jest kontuzjowane, to stwierdził, że no nie mogę przynieść mu wstydu i muszę to wygrać. No to się postarałam.
Tylko ja mam, wiesz co, złą wiadomość. Myślę, że za rok będziecie już musiały naprawdę jechać, bo już nikt tego nie łyknie.
O, to ja już się przygotuję. To już na mega się przygotuję.